Krzysztof Bosak, lider Konfederacji, ze mną w studiu. Witam pana, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry państwu.
Niech pan powie, czy z tego no, sukcesu Konfederacji pan wyciąga jakieś wnioski dotyczące polskiego podwórka politycznego i swojej czy waszej pozycji na nim?
Chcę wierzyć, że uczciwość i wierność swoim poglądom yy, popłaca i że konsekwencja może być premiowana w demokracji. Że nie trzeba po prostu co sezon polityczny zmieniać poglądów i programu, zależnie od yy, tego, jak wiatr zawieje, tylko że yy, warto być po prostu konsekwentnym i budować przez wiele lat swoją wiarygodność. Tak jest w przypadku Konfederacji. Uważam, że nasze diagnozy potwierdziły się, jeżeli chodzi o to, co się dzieje w sferze integracji europejskiej. Uważam, że wyborcy to docenili. No plus fałszywe alternatywy, tak jak Trzecia Droga czy Lewica, okazały się przystawkami Platformy Obywatelskiej i wyborcy szukają alternatywy wyraźnie.
Bardzo pan to, bardzo pan to ładnie powiedział, bo ja miałem takie wrażenie przy tych pierwszych komentarzach z państwa strony, że właściwie to jeszcze chwila i przejmujecie władzę w Polsce. Tyle tam było fanfaronady.
Wieczór wyborczy ma, panie redaktorze, swoją poetykę. Proszę nie zabierać prawa do radości formacji, która pięć lat temu kładliśmy się spać, będąc w Parlamencie Europejskim, a rano wstając okazało się, że mamy zero mandatów, bo nastąpiła korekta. A następnie w ostatnich wyborach parlamentarnych wybory, sondaże dawały nam kilkanaście procent po to, żeby w dniu wyborów okazało się, że jest siedem. Proszę nam dać prawo do tej radości. Dziękujemy wszystkim za zaufanie. Liczymy na więcej, nie zawiedziemy.
Jasne. E, oczywiście pełne prawo do tego, tylko zastanawiam się, czy jest u państwa taka pamięć, że kiedy baza wynosi dziesięć milionów z ogonkiem, to dostajecie dwanaście procent, ale kiedy ta baza wynosi dwadzieścia jeden milionów, tylko to już tylko siedem.
Żeby odnieść pełny sukces, trzeba robić krok po kroku. Formacje, które rządzą w różnych państwach europejskich, często budowały swoją pozycję po kilkadziesiąt lat. Ja mam wrażenie czasami, że my jesteśmy rozliczani za to, że nie jesteśmy w punkcie docelowym w momencie, kiedy budujemy coś nowego, co ma być alternatywą dla PiSu, Platformy, P S L i Lewicy. Po prostu musimy przejść swoją drogę. Pokoleniowo nasze przywództwo jest złożone z trzydziesto-czterdziestolatków. Jesteśmy generację młodsi niż przywództwo PiSu czy Platformy. Idziemy swoją drogą, spokojnie, nigdzie nam się nie spieszy. Nie uważam, że musimy przeskakiwać jakieś etapy i, i to jest chyba właściwe podejście.
Nie, ma pan rację, tylko pytam o to, czy pańskim zdaniem rzeczywiście jest to jakiś progres, bo jak powiadam,
Jest progres, panie redaktorze, w mojej ocenie jest.
okej, ale jeżeli położymy, położymy na szali wielkość elektoratów, które poszły do wyborów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, było ich dwadzieścia jeden milionów, dostaliście siedem procent.
Wyborcy, jak się popatrzy na badania...
Gdyby taka sama ekipa poszła do tych wyborów, to może byłoby trochę mniej powodów do radości.
No tak, ale nie możemy, znaczy trzeba porównywać rzeczy porównywalne. W eurowyborach zawsze frekwencja jest trochę niższa. Wybory samorządowe to też był nasz sukces, bo po pierwsze wprowadziliśmy radnych na wszystkich szczeblach, po drugie one są najtrudniejsze dla wszystkich nowych formacji. Dotychczas od, nie wiem, dwudziestu lat żadna nowa formacja poza PiS-em, Platformą, P S L-em i Lewicą, które istniały wcześniej, nie obroniła się, że weszła do Sejmu i w wyborach samorządowych powtórzyła swój wynik. Nam się to udało. Ponownie weszliśmy do Sejmu. Znów żadnej nowej formacji, proszę przypomnieć, Kukiz piętnaście, Ruch Palikota, różne próby, jakieś Polska dwadzieścia jeden, P J N, to wszystko się rozpadło. My jesteśmy...
Przejęliście te środowiska.
W niewielkim stopniu. Staramy się budować na ludziach nowych, a nie na tych, którzy będą szukać szalupy ratunkowej z PiSu czy Platformy. A proszę mi wierzyć, że tacy się zgłaszają. Szczególnie jak sondaże poszły w górę. I my chcemy budować alternatywę i robimy to. I mamy sukcesy. Moim zdaniem głównym naszym sukcesem z tej kampanii wyborczej jest to, że zagłosowało na nas więcej kobiet niż na lewicę i wprowadziliśmy do Europarlamentu więcej kobiet niż lewica. A to lewica zawsze lubi dużo mówić o kobietach. Druga sprawa, więcej robotników na nas zagłosowało, czy ludzi pracujących fizycznie niż na lewicę. I trzecia sprawa, wcześniej bazę wyborczą mieliśmy głównie wśród młodych, gdzie jesteśmy partią numer jeden. Wśród ludzi poniżej trzydziestego roku życia jesteśmy partią numer jeden w Polsce. Natomiast wyższe generacje mniej chętnie, średnie pokolenie dużo, ale starsi nie. W tych wyborach coś się zmieniło. Po raz pierwszy w pokoleniu starszym mamy kilka procent poparcia. Moim zdaniem część ludzi, która była zapatrzona czy to w Jarosława Kaczyńskiego, czy w Donalda Tuska, patrząc jak wygląda przywracanie praworządności w stylu Tuska i Bodnara, albo patrząc jak wyglądał rozczarowujący zupełnie dla patriotycznego, prawicowego wyborcy finał rządów PiSu, szuka alternatywy. I my chcemy z całą pokorą, ale jednak tą alternatywę przedstawić, przedstawić i przekonywać.
Być tą alternatywą. Zamykamy okienko w jedynce, zapraszamy do T V P Info.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Bosak, lider Konfederacji, nadal w naszym studiu. A nie ma pan wrażenia, że po prostu cała masa ludzi nie poszła do wyborów, bo was się nie boją? Uznali, że Konfederacja to nie jest takie zagrożenie, żeby trzeba było koniecznie iść do wyborów, bo te centrowo-liberalne e, środowiska i tak utrzymają swój stan posiadania.
No jeśli tak było, to jest to zdrowa reakcja, bo nas się nie ma co bać. Pan mnie przecież kojarzy od kiedy byłem, od kiedy byłem młodym chłopakiem, no i czy w tej, w tej demokracji doszło do jakiegoś, że tak powiem, nadużycia?
Wie pan, o jakim strachu mówię, politycznym.
No nie, jeżeli mamy nadużycia, to ze strony innych partii. Media lubią demonizować konserwatywną, narodową czy wolnościową prawicę, ale prawda jest taka, że czy to grube afery o podłożu korupcyjnym, czy jakimś wywiadowczym, czy grube nadużycia, jeżeli chodzi o wychodzenie poza kompetencje władzy, zdarzały się ludziom z PiSu, z Platformy, z Lewicą, ale nie nam.
Wie pan dlaczego? Bo byli u władzy.
Powie pan, że jeszcze nie rządziliśmy. No i nie do końca to jest prawda. To znaczy, jakby nie, nie, nie chcę się przedstawiać jako opcja, która rządziła bynajmniej. Natomiast y, część z nas, czy na poziomie samorządu, czy, czy, czy w przeszłości, była w różnych instytucjach.
To nie ta liga.
Panie redaktorze, można oczywiście powiedzieć, że y, tyle o sobie wiemy, ile nas sprawdzono i pewnie pan redaktor ma rację, to, to, to prawda. Natomiast y, nie ma co się nas bać, to jest moja myśl. Nie ma co się nas bać i w ogóle ja bym przestrzegał przed głosowaniem ze strachu czy z nienawiści. Za dużo jest negatywnych emocji w naszym społeczeństwie.
Jasne.
Politycy nie są tak zantagonizowani jak obywatele. Mówię to z pierwszej ręki, będąc teraz w prezydium, widzę te dyskusje, w prezydium Sejmu widzę, jak traktują siebie wzajemnie politycy. Może poza dwoma liderami, Kaczyński i Tusk, yy, większość polityków traktuje się normalnie. Co to znaczy normalnie? To znaczy jak rywalizujący koledzy z jednej firmy. Czasem yy, trochę jest jakichś fochów, ale jest też współpraca. I to trzeba ludziom mówić.
A którzy to, którzy to politycy Platformy aspirowali do państwa? Może pan powiedzieć, czy, czy nie?
Nie będę oczywiście rzucał żadnymi nazwiskami, szczególnie jeżeli się z daną osobą, że tak powiem, nie porozumieliśmy. Natomiast mogę powiedzieć, że na przykład jeden z byłych europosłów Platformy ostatnio do mnie dzwonił. No i okazało się, że w pełni zgadza się z tym, co my mówimy, a nie co mówi Platforma, jeżeli chodzi o obecne skutki polityki Unii Europejskiej. To jest dla mnie zdumiewające, że z nami zgadza się naprawdę coraz więcej ludzi z głównego nurtu. I to są i ludzie z biznesu, i to są ludzie, którzy ekspertowali przy, przy, przez lata przy Platformie, ale też przy PiSie. Naprawdę, naprawdę to idzie szeroko, tak? Taka, powiedziałbym, trzeźwa, realistyczna korekta, jeżeli chodzi o osąd Unii Europejskiej. To, co się stało z rolnikami, jest bardzo ciekawe. Rolnicy byli przez lata przedstawiani jako baza polskiej, polskiego poparcia dla Unii Europejskiej.
Nie poszli do wyborów.
A w, ale zrobili coś więcej. Jak się w tej chwili jedzie przez Polskę, to na zabudowania gospodarstwa, gospodarczych można zobaczyć eurosceptyczne transparenty. Unię Europejską z jakąś kosą, że niszczy rolnictwo. I to jest fakt.
Mówi pan, żeby się nie obawiać Konfederacji. Niech pan to powie tej pani, którą pan Braun do szpitala posłał.
Nie wiem w tej chwili...
Zasypując jej oczy gaśnicą, czy proszkiem z gaśnicy.
Okej, okej. Wie pan, no, pro, problem jest taki, że medialnie zostało podane, że do szpitala, natomiast w, w dokumentach, z tego co wiem, o uchyleniu immunitetu w ogóle nie było o żadnej szkodzie na, na zdrowiu, z tego co pamiętam. Ja nie chcę tej sprawy komentować, ja byłem wobec tej akcji krytyczny, jak pan redaktor doskonale wie.
Wiem.
Nie miałem problemu z zajęciem stanowiska, natomiast nie chciałbym, żebyśmy ją, sprawa z grudnia,
No tam potępienia z pańskich ust z mównicy sejmowej nie słyszeliśmy.
mamy... <laughs> Było w innych miejscach, to, to, to. Natomiast nie chciałbym, żebyśmy się zajmowali sprawą z grudnia, bo uważam, że mamy sprawę dużo poważniejszego kalibru teraz, z maja, z czerwca, z kwietnia i nimi się powinniśmy zajmować.
Nie.
Między innymi to, co się dzieje na granicy, wybuch Mesko, zatrzymanie, zatrzymanie inwestycji C P K, wątpliwość.
Mamy i na pewno się, na pewno się nimi zajmiemy. A pan coś wie o wybuchu w Mesko? Poza tym, że był to wypadek?
A pan redaktor wie, że to był wypadek?
Tyle słyszę, więc może pan coś wie więcej.
Nie, no ja widziałem pierwsze relacje, w pierwszych relacjach prasowych pojawiło się słowo atak wśród tych, którzy to relacjonowali. Zastanowiło mnie to.
Mhm. Ale jakoś oficjalnie ciągle słyszymy, że pożar przy utylizacji odpadów po paliwach rakietowych.
Ja nie wykluczam, że to był wypadek, natomiast nie wykluczam też, że to była jakaś forma dywersji. Uważam, że gdyby to była forma dywersji, to byłaby to dywersja dobrze, yy, dobrze wycelowana, dlatego że w tych zakładach powstają jedne z najbardziej skutecznych na świecie rakiety, przy pomocy których wojska ukraińskie strącają rosyjskie statki powietrzne.
To przejdziemy do tego za chwilę, ale muszę pana jeszcze o to dopytać. Pan się nie boi posła Brauna w Parlamencie Europejskim? Albo o niego?
Ja w ogóle się, panie redaktorze, niewielu rzeczy boję.
Gratuluję, to rzeczywiście godna podziwu.
Uważam, że nie powinniśmy się kierować strachem, szczególnie w polityce europejskiej. Za dużo jest tego krygowania się.
Ja wiem, tylko wie pan, jeżeli, jeżeli pan poseł Braun zgasi umowne świece chanukowe w Strasburgu, pewnie nie one, bo nie wiem, że tam w ogóle są, ale pan wie, że te liberalno-lewicowe elity będą na niego tam działały jak płachta na byka, to odpowiedzialność za to spadnie na pana.
Oni tam już, oni tam już wszystko widzieli, panie redaktorze. Naprawdę, tam przyjeżdżali i komuniści, tacy prawdziwi, co wywieszali, sam to widziałem na, na biurach swojego parlamentu w Parlamencie Europejskim flagę z sierpem i młotem, a więc flagę najbardziej ludobójczego reżimu w historii. I przyjeżdżali tam prawdziwi, skrajni prawicowcy, nie tacy, że tam ktoś ich krytykował, tylko mający naprawdę skrajne poglądy.
I tam już wszystko widzieli. To nie robi na nikim wrażenia. Więc ja za tym, że w ogóle to nie jest temat do dyskusji, nie ma czym się przejmować.
Ale ma to być argument za czym?
Moim zdaniem wyzwanie przed Grzegorzem Braunem i innymi europosłami Konfederacji to jest pokazać pazur merytoryczny w pracy w Parlamencie Europejskim. To jest pokazać zdolność do współpracy z europosłami z innych państw, przekroczyć ewentualne obawy i uprzedzenia. I to nie będzie łatwa robota, bo to jest instytucja mocno poprawna politycznie.
A to pana zaskoczę, bo dla pana Brauna może być łatwiejsze niż przypuszczamy, bo ma kompetencje, której wielu polskich eurodeputowanych nie ma.
Co wiemy?
Zna angielski. Wiem, bo słyszałem całkiem przyzwoicie.
O tak. I utrzymuje kontakty międzynarodowe. To znaczy już nieraz uczestniczył w różnych prawicowych zjazdach różnych partii, podobnie jak inni nasi europosłowie. Także ja myślę, że oni się tam odnajdą lepiej niż wielu z tej dwudziestokilkuosobowej delegacji PiSu, co tam jeździła w poprzedniej kadencji.
No chyba, że znowu ktoś kogoś obsypie proszkiem z gaśnicy.
Nic, nic nie wiemy, co oni robili, a szefa delegacji wysłali na polityczną emeryturę, najbardziej kompetentnego europosła Saryusza-Wolskiego zesłali na dwójkę na Lubelszczyznę i tak wykombinowali, że kluczowe postacie nie weszły.
Co pan ma do tego PiSu?
Yy, uważam, że jest to partia, która prowadziła zupełnie inną politykę niż deklarowała swoim wyborcom i uważam taki sposób uprawiania polityki za godny potępienia.
Ale o was też nic nie wiadomo, jaką będziecie tam politykę realizowali.
Ale można przeanalizować nasze głosowania z już dobrych kilku lat, kiedy jesteśmy w Sejmie. I jeżeli zagłosowaliśmy gdzieś sprzecznie ze swoimi deklaracjami, można o tym powiedzieć. Ja uważam, że my mamy prawo recenzować tak samo inne partie. Jeżeli ktoś w Polsce opowiada, że będzie bronił suwerenności, a tam popiera komisarz von der Leyen, popiera Europejski Zielony Ład, popiera Fit for pięćdziesiąt pięć, popiera wieloletnią strategię L G B T, a tutaj pozuje na konserwatystę i suwerenistę, to ja uważam, że moją rolą jako jednego z liderów prawicy w Polsce jest demaskować hipokryzję i ostrzegać wyborców.
To jak pan sobie wyobraża tę polityczną drogę Konfederacji w najbliższych latach? Bo jak słucham i pana, i pańskich kolegów, to samodzielnie. Tylko jak samodzielnie, no to za dwadzieścia lat wam to zajmie.
Czas pokaże.
Nie no, jak wszystko.
Nikt z nas nie zna przyszłości. Podstawa w polityce demokratycznej: budować wiarygodność, budować poparcie, a następnie y, dzięki temu zdobywać atuty w parlamencie, w instytucjach i używać ich na korzyść swoich wyborców. My nie będziemy mieli żadnego problemu, żeby podnieść rękę za ustawami korzystnymi dla Polaków, które przedstawią inne partie. Nie ma problemu. Współpraca nie jest dla nas problemem. Hipokryzja jest dla nas problemem. Jeżeli ktoś kradnie publiczne pieniądze, albo jeżeli ktoś głosuje zupełnie inaczej niż deklaruje.
A skąd pan wie, że kradnie?
Panie redaktorze,
No skąd pan to wie? Niezawisłe sądy o tym decydują.
w sensie prawnym tak. W sensie politycznym, w sensie politycznym i moralnym, jeżeli
Jest jakiś inny sens? Ale to trzeba najpierw wiedzieć, że ktoś ukradł, żeby go skazywać, nawet moralnie.
ja uważam, że y, tworzenie specjalnych programów rozdawniczych, i my w Konfederacji tak uważamy, że branie pieniędzy podatnika, których brakuje, gdzie nasze państwo się zadłuża, i tworzenie programów rozdawniczych i rozdawanie pieniędzy po znajomości, to jest forma złodziejstwa. I że sąd nikogo nie skaże, to panie redaktorze nie znaczy, że to nie jest forma złodziejstwa.
To już pana nawet, to już pana nawet nie pytam o pańską reakcję na zachęty pana premiera Morawieckiego, a potem pana Sasina, że właściwie to wszystko by się dało, nawet z ludowcami.
To, do czego pan nawiązuje, to jest nic innego jak teatralne gesty w który, za którymi nie ma żadnej dobrej woli.
A skąd pan wie?
Ponieważ w polityce jest tak, że jeżeli ktoś chce z kimś coś zrobić, to z reguły spotyka się nieoficjalnie, rozmawia, przekonuje, a w PiSie tego nie ma.
A u was tego nie ma?
W PiSie jest nieoficjalnie nóż pod żebra, a oficjalnie piękne słówka.
Ale pan wie, panie pośle, że gdyby doszło do takich rozmów,
Zresztą w Platformie, żeby było jasne, oni nie są lepsi.
o nich będziemy kiedy indziej rozmawiali, to wasze elektoraty biłyby brawo.
Żebyśmy mieli jasność.
Jeżeli, no gdybyście się porozumieli, przecież pan wie o tym.
Gdyby? To nie jest prawda. Mieliśmy badania opinii publicznej w tej sprawie wykonywane przed wyborami i z nich wynikało, zresztą nie zaskakującego, że wyborcy Konfederacji byli bardzo podzieleni i zarazem co do tego, z kim powinniśmy ewentualnie zawrzeć koalicję, ale większość uważała dokładnie to, co mówiliśmy w kampanii wyborczej, że nie powinniśmy zawierać koalicji ani z PiS-em, ani z Platformą, że to jest banda hipokrytów, ludzi oderwanych, nieskutecznych, którzy uprawiają paździerzową politykę z poprzedniej epoki i że musimy grać na zmianę jakościową i pokoleniową i pracować w opozycji. I my to, my to robimy.
A gdzie ją chcecie tę zmianę pokazywać? Bo najlepiej to robić w rządzie.
Panie redaktorze, jak się pracuje w opozycji? W parlamencie się przedstawia W parlamencie przedstawia się swoje projekty, tłumaczy się wyborcom, co chce się zrobić, przychodzi się na, na, na wywiady, odpowiada na pytania i cierpliwie buduje perspektywę rządzenia lepszej jakości.
Wygodnie, żadnej odpowiedzialności.
To, że ja w tym wywiadzie chcę rozmawiać o jakości ochrony y, y, polskiej granicy, albo chcę rozmawiać o porcie kontenerowym, albo o C P K, a nie o gaszeniu Chanuki, to jest wyrazem tego, jakie mam podejście do polityki, prawda?
Rozumiem.
To, że przez całą kampanię europejską chcieliśmy rozmawiać merytorycznie o regulacjach unijnych, a nie o tym, czy, czy PiS jest gorszy od Platformy, czy Platforma od PiSu, to jest wyrazem naszego podejścia. Proszę zwrócić uwagę, to nie jest aluzja do nikogo, to jest ocena sytuacji.
Dostrzegłem aluzję.
W kampanii parlamentarnej mieliśmy cały szereg debat merytorycznych przed eurowyborami, gdzie Unia Europejska jest mega organizacją merytoryczną, gdzie jest bardzo dużo szczegółowych regulacji i nie mieliśmy żadnych debat merytorycznych. To jest ogromny błąd. Powinniśmy...
A myśli pan, że ktoś chciałby ich słuchać?
Jestem pewien, że są obywatele, którzy wysłuchaliby debaty o Europejskim Zielonym Ładzie, bo to się stał jeden z najbardziej medialnych tematów. Jestem pewien, że o polityce handlowej Unii Europejskiej, na przykład przedłużaniu umów o ruchu bezcłowym i bezkwotowym z Ukrainą, ludzie by posłuchali dyskusji. Jestem pewien, że o wychodzeniu Unii Europejskiej poza traktaty ludzie chętnie by posłuchali dyskusji, tylko niestety, że dyskusja na żadną z tych trzech kwestii się nigdy nie odbyła.
Boję się, że pan się myli, panie pośle. Nie słuchaliby.
Pan jest bardziej...
Nikogo z nas...
Pan jako dziennikarz, który informuje społeczeństwo o polityce, jest bardziej sceptyczny względem społeczeństwa niż ja jako polityk.
Wie pan, wie pan co, po prostu, a pan ma inne interesy. Ja się po prostu obawiam, że nikt z nas na własnym organizmie nie odczuwa tego, że ktoś nam zabiera jakąś suwerenność.
Wystarczy popatrzeć na rachunki za prąd, za ciepło, już na, już, już na wiecach, nie, nie, to nie jest kwestia samodzielności, to jest kwestia pozwalania Unii na wtykanie swojego nosa we wszystko.
Jak będziemy samodzielni, to będą niższe.
Jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, mówiono nam, i pamiętam to bardzo dobrze, że energetyka jako branża strategiczna będzie w kompetencjach państw członkowskich. Dlaczego nikt o tym już nie mówi? Kiedy nas oszukano? Na którym etapie to się zmieniło? Myśmy nie ratyfikowali żadnego nowego traktatu, gdzie jest napisane, energetyka już będzie w kompetencjach Brukseli. A w tej chwili yy, tak, gazu już ma nie być do ogrzewania domów, oleju opałowego ma nie być, węgiel ma być obciążony płatnymi, karnymi opłatami i wycofany.
Ciepło ma być, czy energia, czy prąd ma być w większości z O Z E, które są niestabilne i które trzeba uzupełniać czymś innym. Nie mamy tego czegoś innego. Już jesteśmy skazani na import prądu i tak z każdą rzeczą, którą pan weźmie.
No dobrze, nie pozwalamy się Unii wtrącać w tę sprawę i co robimy wtedy?
To są koszty.
Co się wtedy dzieje?
I robimy tak, jak nam się opłaca. Czyli jeżeli opłaca nam się, kopiemy węgiel i go zużywamy i go spalamy.
Kopiemy węgiel?
Podobno się kończy, więc w czym problem? Chińczycy wybudowali Chiny, z których wy, Chiny, Chiny, z których zaimportujemy ogromne ilości jako Unia Europejska, jako Polska towarów, zbudowały dziesiątki nowych elektrowni węglowych.
W tym, że go można zaimportować. Tylko trzeba mieć elektrownie inne.
Hindusi też się nie pieszczą. Oficjalnie są deklarowane piękne słówka, a faktycznie robią to, co im się opłaca. My mamy być jedynymi altruistami, którzy działają na własną szkodę gospodarczą. Rozumiem Niemców, rozumiem Francuzów, ich na to stać. Nas jako Polaków na to nie stać. Jeżeli zabierzemy Polakom możliwość ogrzewa- ogrzewania domów gazem, gdzie właśnie samorządy wydały miliardy, prawdopodobnie jakby sumować z całego kraju, na budowę sieci gazowniczej. Wydaliśmy ogromne pieniądze na, gaz- na gazoport.
Nie zabierzemy.
I po co to zrobiliśmy?
Nie zabierzemy, panie pośle.
No ale Unia Europejska już zdecydowała. Uważa pan, że to się nie wykona?
Oczywiście, że uważam, się nie wykona.
No to jest pan eurosceptykiem tak jak ja. <laughs> Brawo.
E, przyniósł pan gazetę. Rozumiem, że w szlachetnym celu, choć naprawdę nie musi pan ani nam, ani nikomu przypominać, że ten pogrzeb jest przed nami.
Zakładałem, że będziemy rozmawiać może o ochronie granicy yy, i że tak jak w innych miejscach będę musiał dyskutować o tym, czy żołnierze mają prawo do użycia broni. Yy, więc wziąłem wczorajszy, wziąłem wczorajszy dziennik, żeby pokazać, że jak się nie używa broni, to kończy się tak, że tacy chłopcy są mordowani przez tych, którzy nielegalnie, yy, tacy, może źle użyłem słowa, tacy młodzi mężczyźni, którzy służą w wojsku, są mordowani.
Teraz będą mieli, będziemy mieli nowe ustawodawstwo. No dobrze, ale będzie nowa ustawa w tej sprawie.
I za głupotę celebrytów, za głupotę celebrytów, którzy dehumanizowali naszych żołnierzy czy funkcjonariuszy Straży Granicznej, robiąc z nich morderców, płaci się ich życiem, a nie tych celebrytów, którzy głupoty opowiadali.
Ona pana, ona pana... Ale to uważa pan, że ci celebryci spowodowali, że ktoś nie strzelił?
Uważam, że ci wszyscy, którzy tworzyli atmosferę nagonki na służby mundurowe chroniące naszą granicę i nasze bezpieczeństwo, stworzyli właśnie, stworzyli sytuację, w której mógł powstać rząd, w którym jest na przykład minister sprawiedliwości pan Bodnar, który stworzył specjalny zespół prokuratorów do ścigania nie przemytników, nie nielegalnych imigrantów, tylko do ścigania takich ludzi jak Mateusz, który został zamordowany i jeżeli otworzą ogień do tych, którzy chcą ich zamordować.
E, uważa pan, że pushbacki były okej?
Uważam, że cofanie nielegalnego imigranta na właściwą stronę granicy jest dokładnie tym, co powinien zrobić strażnik graniczny z humanitarnym podejściem. W tym roku obchodzimy stulecie W tym roku obchodzimy stulecie Korpusu Ochrony Pogranicza.
Ale ci ludzie tam ginęli, topili się.
Korpus Ochrony Pogranicza, który nam zapewnił przed wojną bezpieczeństwo, nie wahał się, żeby strzelać do tych, którzy nas atakują i tych, którzy przechodzą granicę.
Pan by strzelał. Albo kazał, wydał taki rozkaz. Proszę otworzyć ogień do tych ludzi.
Najpierw broń gładkolufowa. Jeżeli można było do rolników strzelać pod Sejmem z broni gładkolufowej, to można i do... Nie, tak, do, gumowymi.
Pociskami gumowymi dodajmy.
To można i do nielegalnych imigrantów i ich przemytników. Jeżeli by nie reagowali na strzały z broni gładkolufowej, są paralizatory umożliwiające na odległość y, Strzelanie. Jeżeli by nie reagowali, są lepsze miotacze gazu niż te małe ręczne. Jeżeli można polewaczek używać, jak używali Węgrzy na swojej granicy, kiedy mieli kryzys migracyjny. Jeżeli na takie, nazwijmy to, miękkie środki nie reagowaliby, to się używa wówczas środków ostrzejszych. Strzały ostrzegawcze, a w ostateczności także strzały z broni ostrej.
To na koniec. Ta ustawa jest, jest przepisem, który panu odpowiada?
Litwini ostatnio, Lit, litewska Straż Graniczna ostatnio zastrzeliła mężczyznę, który prowadził auto i po prostu zignorował i próbował wjechać do Litwy.
Dobrze, panie pośle, bo kończy nam się czas. Czy ta ustawa to jest coś, za czym pan zagłosuje?
Pytanie, która ustawa?
Ustawa, która no, na nowo realizuje czy normalizuje użycie broni przez Litwę.
Czekamy, aż wpłynie do Sejmu. Są w tej chwili przepisy, być może można je jakoś poprawić. Czekamy na ustawę, która wpłynie do Sejmu, przeczytamy, ocenimy. Na razie pracujemy na zapowiedziach medialnych. Jedyną instytucją, która przedstawiła projekt, jest B B N. I przypomnę, że w poprzedniej kadencji Sejmu PiS nie chciał tego projektu uchwalić. Teraz już chce.
Krzysztof Bosak, lider Konfederacji, był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, panie pośle.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Dziękuję państwu.